Justin Bieber przylapany z piwem i radzi sobie z wybrykami Hailey, zdjęcia. Justin Bieber z pewnością nie narzeka na brak emocji. Wokalista mierzy się z blaskami i cieniami show biznesu od 14 roku życia, a kilka dni temu świętował 29 urodziny. Celebracji mogła przebiegać w napiętej atmosferze. A wszystko przez nagonkę na żonę piosenkarza, Hailey Bieber, od której w ciągu kilku tygodni odsunęło się spore grono wielbicieli. Internetowa afera związana z Hailey Bieber dotyczy w dużej mierze jej relacji z była dziewczyna Justina, Selena Gomez. Użytkownicy TikToka regularnie przedstawiają kolejne dowody na złośliwości małżonki Biebera względem jego ex, z LPR, z którym mierzy się obecnie Hailey, spowodował, że od modelki odwróciło się wielu fanów. Czego dowodem jest stale malejąca liczba obserwatorów na Instagramie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Choć ostatnie dni z pewnością nie należą do najprzyjemniejszych, zarówno Hailey, jak i Justin starają się zachowywać pozory normalności. Modelka szalała ostatnio podczas wakacji w Meksyku, a Bieber oddal się zobowiązaniom zawodowym. Po ostatnim koncercie w Hollywood Park piosenkarz został przylapany przez paparazzi, podczas gdy raczył się używkami. 29-latek popalał skrata z bliżej nieokreślona substancja, którego popijał piwem z puszki. Fani zastanawiają się, czy sięganie po alkohol i inne używki nie jest reakcja na stres wywalany zamieszaniem z Hailey. Justin i Hailey Bieber znają się od wielu lat. Tak wyglądały ich początki. Muzyk mówił, że to jej ojciec zaaranżował ich małżeństwo. Podczas skromnej imprezki po występie na festiwalu, Bieber miał na sobie obszerne dżinsy i szara bluzkę, na które zarzucił wzorzysta kurtkę. Stylizację dopełnił sportowym obuwiem i zielona czapka z daszkiem. Na twarzy piosenkarza tego wieczoru zabrakło niestety uśmiechu. Zobaczcie, jak Justin Bieber spędzał czas po koncercie.